Wydaje mi się, że najbardziej dokuczliwą, najbardziej taką, gdzie ludzi to niszczy, gdzie to jest właśnie brak możliwości współżycia z kimś. Samotność jest chyba najgorszą rzeczą, jaką ci ludzie przeżywają. Ja miałem konkretny wypadek, gdzie kolega dzwonił, był sam i dzwonił, mówił, że słuchaj Jurek, nie nauczyłem się rozmawiać ze ścianami, muszę zadzwonić do ciebie i pogadam. I w zasadzie to był jego monolog, gdzie on się wypowiadał, ja potakiwałem albo robiłem krótkie uwagi i niejednokrotnie takie rozmowy trwały godzinę czasu. I zawsze mnie najbardziej, szczególnie jeden taki Tolek Olszewski, który najwięcej do mnie wydzwaniał, mówił: słuchaj, kiedy ty wreszcie skończysz, bo już mnie ucho boli, ręka mi zdrętwiała, a praktycznie rzecz biorąc to ten monolog on wygłaszał, bo ja na szczęście mam taką sytuację, że mam z kim pogadać.
Na ulicach biało-czerwone sztandary, prawda? Ja nie musiałem się oglądać na ulicy po prostu, czy nie idzie jakiś niemiecki patrol, czy łapanka po prostu. Byłem wolny i to jest jedna z największych wartości człowieka, być wolnym, prawda? I muszę powiedzieć, że dzisiaj, gdyby przyszła moment walki o wolność tego kraju, stanąłbym jeszcze raz po prostu.
I się pytaliśmy, panie kapo, a dlaczego my, gdzie my jesteśmy, co myśmy złego zrobili, prawda? Przecież my do domu byśmy chcieli, na wolność, prawda? Ha, tylko się śmieli, na wolność. <laughs> Widzicie te kominy? Stąd na wolność wychodzi się tylko przez komin. Stąd innego wyjścia nie ma.
Ówczesnego 17-letniego chłopca w tamtejszym życiu te 63 dni powstania to były najpiękniejsze dni ówczesnego mojego życia po prostu.
Wtedy już od tego pierwszego dnia, można powiedzieć, patrząc na te kominy, patrząc na tych poległych i patrząc na tych snujących się ludzi, którzy za dzień, dwa muszą umrzeć, zrozumiałem, gdzie jestem.
Szczęście, że była nas duża grupa, że byliśmy młodzi, mówię, 14-latki, ale jednak my też już mieliśmy, część z nas miała swój udział w powstaniu. Myśmy nie strzelali, my pomagaliśmy powstańcom w miarę swoich sił, możliwości i potrzeb, bo na wojnie się nie tylko strzela, na wojnie potrzebni są pomocnicy żołnierzy. I my, tacy właśnie te warszawskie chłopaki, prawda, 12-14-letni, właśnie już byliśmy pomocni powstańcom. Kiedy zobaczyłem z daleka wieżę kościoła Świętego Jakuba, zobaczyłem domy, to była wielka radość. Jednak jest Warszawa. Tylko że jak się przyszło bliżej, jak już biegliśmy od torów przez pola i doszliśmy do tych budynków, to zobaczyliśmy, że to stoją najwyżej ściany wypalonych domów. I doszliśmy do tego naszego domu na ulicy Kaliskiej i okazało się, że ojca nie ma, mieszkanie jest kompletnie zrujnowane, spalone i nikt na nas nie czeka, nikt nam nie pomoże. Potem się dopiero niedługo potem dowiedzieliśmy, że ojciec zginął w czasie przejścia z Ochoty do Lasów Chojnowskich w oddziale porucznika Gustawa, ale grobu ojca nie mam do dzisiejszego dnia. Jedyny ślad po ojcu to mam na murze w Muzeum Powstania Warszawskiego, gdzie na 69. tablicy jest <clears throat> drugi od góry Stanisław Bartnikowski.
No, wolontariusze niewątpliwie bardzo pomagają. Po prostu postawa powstaje taka, że istnieje możliwość poruszania. To jest dosyć charakterystyczne, że tak jak znam kolegów czy koleżanki, to Wszyscy mają dobre głowy, wszyscy mówią z sensem, jakoś rozsądnie, natomiast prawie wszyscy używają lasek, mają problemy z poruszaniem się. I stąd wolontariusze są właściwie niezbędni, bo oni podadzą rękę, oni podtrzymają człowieka, oni pomagają wejść do taksówki czy wysiąść z taksówki, zaprowadzić do pomieszczenia konkretnego. Także my jesteśmy wolontariuszom bardzo zobowiązani i wdzięczni.